Dzień dobry, Haniu.
Dzień dobry, Pawle, witaj serdecznie.
Dzisiaj porozmawiajmy o seksualności.
Seksualności.
Tak. Jestem ciekawy, czy myślisz, że ten temat, który dominuje w wielu miejscach generalnie wokół seksu, seksualności, jest bardzo dużo opowieści, narracji, dużo reklam wykorzystuje również nawet podprogowo takie sygnały. Czy jest miejsce do tego, żeby zająć się seksualnością w jakiś inny może sposób niż taki mainstreamowy, niż taki popularny?
Tak, takie miejsce zdecydowanie jest. Jest go bardzo dużo. Powiedziałabym, że <clears throat> jest takim budzącym się dopiero w tej chwili, ale coraz silniej też osadzonym w różnych przestrzeniach tematem, który właściwie okazuje się być wiodący, bo jest silnie związany z naszą biologią, z naszym ludzkim potencjałem życia, potencjałem twórczości, potencjałem rozwojowym, również rozwoju świadomości. Natomiast jest jeszcze wciąż mało znany w tym kontekście i takie rzeczy jak na przykład wykorzystywanie chociażby świadomego oddechu, czy wielu innych działań używanych do pracy z ciałem, po to, żeby poznawać swoją seksualność, zgłębiać ją jako wnoszenie radości do życia po prostu, czy też kreatywności, jest bardzo mało publicznie upowszechniany. A szkoda, bo jest to bardzo, bardzo cenna wiedza i umiejętności. Na pewno dla każdego przydatna.
A no właśnie, bo seksualność i rozwój, albo seksualność i duchowość. Jakby jak widzisz tutaj, czy jest związek w ogóle?
No cóż, dla mnie seksualność jest nierozerwalnym elementem życia. Wręcz takim rdzeniem tego, co Francuzi nazywają elan vital, czyli energia życiowa. No, na wschodzie te określenia też są różne, chociażby prana. Dla mnie to jest bardzo bliskie pojęciu seksualności jako tej energii po prostu nadającej życiu rytm, płynność, dynamikę, będącej siłą kreacji, siłą codziennego, chęci do tego, żeby wstać z łóżka i żyć zwyczajnie. <clears throat> Seksualność w moim osobistym odczuciu nie jest dążeniem do spełnienia poprzez na przykład seksualne spotkanie w parze, chociaż też może być oczywiście, ale takie spotkanie seksualne, czy to w pełni wykorzystane, czy nie, to już bez znaczenia, też może mieć różną jakość. I jakość tego spotkania zależy właśnie od tego, w jaki sposób my sami jesteśmy pogodzeni ze swoją seksualnością, w jaki sposób ją rozumiemy, w jaki sposób ją zgłębiamy w sobie i do jakiego stopnia mamy z nią dobry kontakt.
No właśnie, a czy myślisz, że tak w takiej zbiorowej świadomości mamy dostęp do tej właśnie tak rozumianej seksualności, czy też mamy pewne wyobrażenie, które no zdecydowanie jest za płytkie, za powierzchowne i ta głębia na przykład, jeśli tam mamy możliwość sięgnięcia głębi, ta głębia nie jest dotykana tak po prostu na co dzień.
No, ta druga <laughs> wersja, którą podałeś, jest prawdziwa. Tak, w świadomości takiej zbiorowej, takiej grupowej, społecznej jesteśmy wciąż na powierzchni. Pływamy po tym poszukiwaniu wrażeń, emocji, albo wręcz przeciwnie, jesteśmy wciąż w poszukiwaniu silnych wrażeń, doznań, zaspokojenia, po prostu takiego na poziomie fizyczności i nic więcej. Nie sięgamy, nie mamy, bardzo niewiele jest, znaczy rośnie ta grupa, ale niewiele nadal jest osób, przynajmniej w europejskim rozumieniu seksualności, mam na myśli kulturę Europy w ogóle, nie tylko na geograficznym rozumieniu Europy. W tej kulturze po prostu seksualność jest bardzo strywializowana, bardzo. I nie ma tutaj w zasadzie przestrzeni na to, żeby, no to od czego zacząłeś pytanie o seksualność i duchowość, żeby one się w ogóle połączyły, to w europejskiej kulturze tego właściwie w ogóle nie ma. W tej chwili, obecnie. Kiedyś pewnie było, jako że seksualność jest tak związana z naturą i naturalnością, że na przykład u wszystkich rdzennych ludów, czy też w kulturach, które sięgają po więź z naturą <laughs> jako taką, no to jednak się daje zauważyć, że ten element przyjemności, cielesności, fizyczności jest zawsze uzupełniony o ten głębszy właśnie, taki poszerzony, inaczej rozumiany, prowadzący w głąb własnej świadomości. I to jest bardzo silnie ze sobą związane, również na poziomie fizycznym. Tego uczą również bardzo wiele kultur wschodu przekazuje takie prawdy. One są wyśmiewane u nas bardzo często w naszym pojmowaniu, w naszej kulturze, albo traktowane jako obrzydliwe, obsceniczne.
Mimo że tak naprawdę to właśnie stamtąd można zaczerpnąć bardzo ciekawe sposoby i pomysły na budzenie tej głębokiej, kreatywnej seksualności, będącej po prostu chęcią do przeżywania, do doświadczania, bardziej niż na przykład szukaniem spełnienia seksualnego, obojętne z partnerem, partnerką, bez znaczenia, w parze mieszanej, jednopłciowej, to bez znaczenia zupełnie. Ważne jest to, że no właśnie, seksualność nie musi być przeżywana w parze. Ona może być doświadczana samodzielnie i nie mam tu na myśli masturbacji. Ona może być doświadczana w procesie na przykład, nie wiem, malowania, tworzenia czegoś, budowania czegoś, kreowania czegoś, co jest moją pasją. Nawet prowadzenie wywiadu chociażby może spowodować doświadczanie olbrzymiej przyjemności, również na poziomie ciała, które napłynie z poziomu seksualności, bo to jest satysfakcja, radość, spełnienie. Podobne doświadczenia można spotkać, kontaktując się z naturą na różnym poziomie, z plemieniem roślin, no to już z całą pewnością, również z plemieniem zwierząt i nie mam tu na myśli sodomii, <laughs> więc to wszystko naprawdę jest do wykorzystania. Te pokłady tych możliwości są w nas i są do obudzenia, chociażby przez świadomy oddech, z którym no, zarówno ja, jak dobrze wiem, ty również pracujemy od wielu, wielu lat, który uruchamiamy, któremu pozwalamy no, samodzielnie pracować na poziomie ciała, przenosząc nas również w obszar duchowości, emocji, doświadczania pogłębionych po prostu wrażeń, które w żaden sposób nie są dostępne, dopóki żyje się na takiej płyciźnie. To, co jesteśmy w stanie w sobie obudzić, co jesteśmy w stanie z siebie wykrzesać dzięki świadomemu oddychaniu chociażby, dzięki w ogóle doświadczaniu takiego kontaktu z oddechem, który jest w pełni odczuwalny, to są znacznie, znacznie głębsze doznania, doświadczenia, znacznie głębsze jest to przeżywanie niż w momencie, kiedy oddychamy tylko po to, żeby podtrzymać życie, nie mając zupełnie świadomości, że oddychamy, a niestety, ale większość ludzi, szczególnie w kulturze właśnie europejskiej, chociaż nie tylko, w zasadzie tak oddycha. Na zasadzie, no, ciało oddycha. I co z tego? Ja tego i tak nie wiem. <laughs> Dokładnie, podtrzymuje nas przy życiu, pilnując, żebyśmy nie zatrzymali tego dopływu tlenu niezbędnego dla ciała, ale to nie jest świadomy oddech.
Podtrzymuje nas przy życiu.
Świadomy oddech to jest oddech, którego jestem świadoma i który czuję.
Czuję w ciele, czuję w emocjach, czuję w doświadczaniu, również z poziomu seksualności, ale również poziom seksualności można w ten sposób obudzić w sobie. Można to w sobie.
No właśnie, co może przynieść świadomy oddech, no właśnie w obszarze seksualności?
Świadomy oddech jest w stanie dotrzeć w zasadzie do każdej partii fizycznego ciała. Jest też w stanie uporządkować, dać wyraz lub pomóc zrozumieć bardzo wiele emocji. Jest w stanie uruchomić przepływ energii od podstawy naszego ciała, od podstawy kręgosłupa aż po szczyt czaszki. To jest jak najbardziej do zrobienia i tutaj nawet zbyt wielkiej umiejętności i sztuki nie potrzeba, trzeba się tylko na tym naprawdę skoncentrować. A tego typu działanie, jak świadome oddychanie poszczególnymi obszarami energetycznymi zwanymi na wzór wschodnich kultur czakrami, oddychanie wzdłuż tych ośrodków energetycznych powoduje, że swoją energię życiową tak jakby wznosimy w górę przez ciało, dzięki czemu od tego miejsca, obszaru ciała, gdzie nasze organy seksualne są umiejscowione fizycznie i są ściśle zresztą związane z tym pierwszym podstawowym, pierwszą czakrą tak zwaną, fizycznie są z nią związane po prostu. Tam to zostaje tak jakby obudzone i jesteśmy w stanie dzięki świadomemu oddechowi przenosić to na poziom obszaru brzucha, splotu słonecznego, serca, gardła i tak dalej. Wszystkich po kolei tych centrów energetycznych. Ich jest dużo więcej niż te 7, no ale pozostaniemy przy tych wzorcowych. I tego typu doświadczenie może prowadzić nawet do bardzo orgazmicznych po prostu doświadczeń rozkoszy, przyjemności, radości, ale można też w ten sposób uruchamiać na przykład swoją kreatywność, poszukiwać tej kreatywności. Mało tego, orgazm jako doświadczenie jest doświadczeniem w pełni energetycznym i emocjonalnym. To jest dużo ważniejsze, żeby przeżyć orgazm na takim poziomie, niż na poziomie fizycznym. Na poziomie fizycznym przeżywamy spełnienie i nic więcej. Jesteśmy na ogół bardzo zmęczeni po takim doświadczeniu, a nawet jeśli nie bardzo zmęczeni, to w większości przypadków senni po prostu. Zasypiamy, mamy potrzebę odpoczynku. Tymczasem tak naprawdę głęboko w porozumieniu, w zrozumieniu też wewnętrznym doświadczania emocji, przeżyty orgazm niesie olbrzymi potencjał energetyczny i dodaje tej energii, a nie zabiera ją. I to jest tak naprawdę jego rola, to budzenie naszej coraz wyższej świadomości siebie samych.
W ten sposób poszukiwania takiego doświadczenia życiowego, jakim jest orgazm energetyczny, jest naprawdę warte zachodu. Świadomy oddech jest jednym z podstawowych narzędzi, które jest w stanie uruchomić takie doświadczenia w każdym z naszych ciał, bo każdy z nas je ma i one są zbudowane na tyle podobnie, <laughs> że no, każdy z nas jest w stanie ten potencjał wykorzystać. Wszystko to zależy od poziomu świadomości, wiedzy, umiejętności, wyćwiczenia poszczególnych, wcale nie jakichś bardzo trudnych ćwiczeń.
No to teraz takie już praktyczne pytanie. No to <laughs> jak połączyć seksualność z duchowością? Co można zrobić, aby podążyć w tym kierunku, tak?
Należy tak wybrać.
Czyli intencja.
Tak, intencja, chęć poznania, chęć.
I jakie dalsze kroki? No, jesteś trenerem oddechu, więc no, <laughs> wiadomo, że w jakiś sposób powiesz o oddechu, ale no, właśnie z tego punktu widzenia, z punktu widzenia trenera oddechu, co mogłabyś tutaj wskazać takim osobom, których interesuje połączenie seksualności, połączenie tej pogłębionej, świadomej seksualności, no właśnie z duchowością.
Na pewno wskazałabym właśnie jako trener oddechu i też praktyk oddechu, bo dla mnie samej była to ścieżka niesłychanie ważna i cenna. Na pewno poleciłabym po prostu ćwiczenia oddechowe, czyli no, w przypadku rebirthingu jest to najczęściej 20 oddechów połączonych, czyli oddech taki bez przerw między wdechem a wydechem, ale również ćwiczenia oddechowe takie jak uczenie samego siebie, w jaki sposób oddychać poszczególnymi partiami ciała. Na przykład, nie wiem, wyobrażać sobie, że oddychasz przy pomocy serca, przy pomocy brzucha, przy pomocy miednicy, przy pomocy organów seksualnych na przykład. Albo szczutem głowy, albo nie wiem, przy pomocy dłoni. No to każda część ciała, nieważne jaką wybierzemy, chodzi po prostu o to, żeby znaleźć w sobie tą umiejętność przepuszczania tak jakby oddechu przez miejsca, gdzie nie ma płuc, więc teoretycznie one oddychać fizycznie nie mogą. Ale w świadomości to się jak najbardziej może pojawić i warto to wyćwiczyć. To docieranie oddechem do poszczególnych obszarów ciała i pobieranie powietrza poszczególnymi obszarami ciała, które to powietrze oczywiście tak czy inaczej przez płuca przepłynie, ale Właśnie, koncentracja świadomości tutaj jest niesłychanie ważna. Decyzja, żeby podjąć tego typu praktyki, może być uzupełniona lekturami książek, które o takich technikach wspominają, ale warto też bardzo ćwiczyć na przykład coś, co kobieta bardzo przeze mnie ceniona, jeśli chodzi o nauczanie seksualności, szczególnie dla kobiet, czyli Caro Akabal, nazywa kwadransem przyjemności, czyli przywracanie sobie samemu zgody na to, żeby słuchać ciała, zwracać uwagę na jego sygnały i dawać sobie przyjemność w bardzo różny sposób. Na przykład zamykam oczy i przez minutkę, półtorej myślę, na co ja właściwie w tej chwili mam ochotę. Pojawia mi się na przykład w wyobraźni szklanka wody. Wiem, że mam ochotę się po prostu zwyczajnie napić wody. I robię to. Wypijając tą wodę maleńkimi łyczkami, uważnie, z przyjemnością.
Czyli doświadczając dokładnie tej chwili, tu i teraz.
Doświadczając chwili tu i teraz, doświadczając jej fizycznie, na poziomie ciała właśnie, z jednoczesną intencją skoncentrowaną na tym, że czerpię z tego przyjemność. To może być naprawdę dokładnie wszystko. To może być po prostu to, że chce mi się spać na przykład i się kładę i pozwalam sobie na drzemkę, mimo że piętrzą się obowiązki i zadania. Ćwiczenie takich krótkich seansów przyjemności, chociażby 5-10-minutowych dzień w dzień, po dość krótkim czasie owocuje tym, że zaczynamy mieć dobry kontakt ze swoimi potrzebami, ze swoimi oczekiwaniami. W związku z tym jesteśmy coraz bardziej świadomi tego, co naszemu ciału sprawia przyjemność. Bardzo cennym też źródłem takiej umiejętności koncentracji na ciele, poznawania swojego ciała są ćwiczenia zaczerpnięte z takich metod jak metody Feldenkraisa, jak metoda Lowena i tak dalej, i tak dalej. Chodzi po prostu o to, żeby pozwalać sobie na mikroskopijne ruchy ciała. Można zacząć od dłoni, palców rąk. Tu najłatwiej nam uruchomić, ale też bardzo trudno na przykład nauczyć się tego. Tu świetnym ćwiczeniem jest tai chi chińskie i qigong, które spowalniają ruch i powodują, że czujemy każdą najmniejszą nawet zmianę w obrębie na przykład jednego stawu, na którym się koncentrujemy. Takie ćwiczenia też świetnie pomagają w kontakcie naszej świadomości i ciała. Wszystko, co prowadzi do takich właśnie połączeń, budzi te połączenia, buduje je, buduje mosty pomiędzy tym, o czym przez bardzo długo zapomnieliśmy, czyli ciałem, fizycznością, a duchem, emocjami i emocje to jest jeszcze osobny, odrębny, głęboki temat.
Ale też połączony ściśle, bo emocje przeżywamy poprzez ciało. Nie da się inaczej. Emocje jakieś wrażenia w ciele wywołują. To zawsze jest nieodłączne. No i są połączone z oddechem. To też można łatwo w sobie wyćwiczyć. Jest takie prościuteńkie ćwiczenie, kiedy się przez 5 minut na przykład oddycha. Nie, nawet nie trzeba 5 minut, wystarczy 1,5 minuty. Głęboko i spokojnie. To jest zawsze sygnał dla ciała, że jest bezpiecznie. W tym momencie wchodzimy w obszar wyciszenia, spokoju, zmniejszenia napięcia. Zawsze. Obojętne, co się dzieje dookoła nas. Ale można też odwrotnie. Jeżeli zaczniemy oddychać przyspieszonym, <laughs> takim nerwowym, urywanym, płytkim oddechem, to dość szybko budzi się w ciele fizyczny niepokój, takie poczucie emocji, takie rozemocjonowania, wręcz zagrożenia czasami. W ten sposób można też poznawać swoje reakcje i poznawać swój oddech.
Mhm. Super. Bardzo dziękuję, Haniu, za rozmowę.
Ja także dziękuję bardzo i mam nadzieję, że będzie owocna i pomocna.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.